Dzisiaj jajka 6-minutowe, marynowane w sosie sojowym, takie do ramenu. Na początek do rondelka wędrują super świeże jajka, które oczywiście zalewamy wodą i szybko zagotowujemy. Od zagotowania wody gotujemy jajka jeszcze dokładnie przez 6 minut. Przygotowujemy sobie zimną wodę, najlepiej z kostkami lodu, i przekładamy do niej jajka zaraz po ugotowaniu, do schłodzenia. Teraz kawałek korzenia imbiru musimy pokroić drobno. Potrzebujemy dokładnie jedną łyżkę pokrojonego imbiru, którą przekładamy do rondla. Do rondla wlewamy 50 ml mirinu, 100 ml sosu sojowego jasnego, 100 ml wody. I zagotowujemy, a następnie gotujemy na małym ogniu przez mniej więcej 5 minut. Po ugotowaniu studzimy. Dobra, pora obrać nasze wystudzone jajka, które przekładamy do miski i zalewamy wystudzoną zalewą. A następnie nasze jajka w marynacie odstawiamy na minimum 12 godzin do lodówki, ale możemy je marynować nawet przez 3 dni. Przed dodaniem do ramenu lub innego dania przekrawamy jajka i cieszymy się pięknym, półpłynnym żółtkiem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie więc kciuka w górę, komentujcie i koniecznie subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.